Cześć. Jeśli spodoba Ci się Tchnienie Grozy, rozważ zostanie patronem na w w w kropka tchnienie grozy kropka p l. Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Joseph Sheridan Le Fanu. Carmilla. Część pierwsza. Mimo że rodzina moja nie należy do znacznych, posiadamy w Styrii zamek, czy też jak tu mówią, szlos. W tych stronach niewielki nawet dochód znaczy bardzo wiele, a niespełna tysiąc funtów rocznie wydaje się ogromną sumą. W kraju dochód taki nie pozwoliłby nam zaliczać się do ludzi zamożnych. Ojciec mój jest Anglikiem, więc i ja noszę angielskie nazwisko, choć nigdy nie widziałam Anglii. Tu jednak, w tej odludnej i dzikiej okolicy, gdzie wszystko jest tak bajecznie tanie, nawet znacznie większe dochody nie mogłyby czegokolwiek dodać do dostatku, a nawet zbytku, w którym żyliśmy. Ojciec mój był w służbie austriackiej, dzięki emeryturze i ojcowiźnie nabył za bezcen tę feudalną rezydencję i otaczające je niewielkie dobra. Trudno wprost wyobrazić sobie coś bardziej malowniczego i odludnego. Zamek stoi na niewielkim wzniesieniu w lesie. Prowadząca doń stara, wąska droga mija most zwodzony, którego za mojej pamięci nigdy nie podnoszono i ciągnie się nad fosą pełną okoni, po której w gęstwinie białych lilii wodnych pływają łabędzie. Ponad tym wszystkim wznosi się fasada zamku z licznymi oknami, jego wieżyce i gotycka kaplica.
Przed bramą las otwiera się na niezwykle malowniczą polanę o nieregularnym kształcie. Po jej prawej stronie stromo sklepiony gotycki most przenosi drogę nad wijącym się w gęstym mroku leśnym strumieniem. Wspomniałam już, że jest to miejscowość niezwykle odludna. Zresztą osądźcie sami. Las, w którym stoi nasz zamek, ciągnie się, kiedy patrzymy od głównego wejścia ku drodze, w prawo przez piętnaście, a w lewo przez dwanaście mil. Najbliższa zamieszkała osada znajduje się o siedem mil angielskich. Najbliższy zamieszkały zamek o historycznym znaczeniu to siedziba generała Spielsdorfa, leżąca nieomal o dwadzieścia mil na prawo. Powiedziałam, najbliższa zamieszkała osada, bowiem zaledwie o trzy mile na zachód, w kierunku zamku generała, leżą ruiny wsi z osobliwym małym kościółkiem, dziś już bez dachu. W jego nawie niszczeją groby dumnego ongiś dziś wygasłego rodu Karnsteinów, których zamek, równie opuszczony, spogląda z gęstwiny lasu na nieme ruiny miasteczka. Przyczynę opuszczenia owego szczególnego, ponurego miejsca tłumaczy pewna legenda, którą przytoczę w dalszej części opowieści. Muszę jeszcze powiedzieć, jak niewielu domowników zamieszkuje nasz zamek. Nie wspominam tu o służbie, ani o mieszkańcach budynków przylegających do zamku. Proszę posłuchać. Mój ojciec, najlepszy człowiek pod słońcem, ale w podeszłym wieku, i ja, w czasie gdy rozgrywają się opisane tu wydarzenia, przed ośmiu laty, licząca zaledwie dziewiętnaście wiosen, ojciec i ja stanowiliśmy całą rodzinę. Matka moja, styryjska dama, umarła w czasie, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Miałem wszakże łagodnego usposobienia opiekunkę, będącą u nas. Rzec więc mogę nieomal od czasów mego niemowlęctwa. Jak daleko sięgam pamięcią, widzę nad sobą jej poczciwą, pulchną twarz. Madame Perrodon pochodziła z Berna. Jej troskliwość i dobroć w części przynajmniej wynagradzały mi brak matki, której nawet nie przypominam sobie. Tak wcześnie ją straciłam. Była to więc trzecia osoba zasiadająca przy naszym stole. Czwartą była Mademoiselle de la Fontaine, dama, którą można określić jako guwernantkę. Mademoiselle władała językiem francuskim i niemieckim, Madame Perrodon francuskim i łamaną angielszczyzną. My zaś z ojcem na co dzień rozmawialiśmy po angielsku, po części, aby tego języka nie zapomnieć, po części z pobudek patriotycznych. Powstawała z tego wieża Babel, przedmiot śmiechu obcych, której jednak nie będę próbowała tu oddać.
Ponadto odwiedzały mnie niekiedy na dłużej lub krócej dwie czy trzy przyjaciółki, czasem też i ja składałam im wizyty. Taki był nasz zwykły krąg towarzyski. Oczywiście zdarzały się przypadkowe wizyty sąsiadów, mieszkających zaledwie o pięć czy sześć mil od nas. Mogę wszakże zapewnić, że prowadziłam życie dość samotne. Guwernantki ograniczały moją swobodę na tyle tylko, na ile rozsądne osoby mogły to robić wobec mocno rozpuszczonej dziewczyny, której jedyny spośród rodziców ojciec pozwalał nieomal na wszystko. Opowiem teraz o pierwszym wydarzeniu w moim życiu, które w duszy mojej pozostawiło przerażające, nigdy właściwie nie zatarte piętno. Zdarzenie to miało miejsce tak dawno, że stanowi jedno z najwcześniejszych wspomnień, jakie zachowałam w pamięci. Ktoś mógłby uznać je za tak błahe, że nie warte wzmianki. Z czasem jednak wyjaśni się, dlaczego wspominam tu o nim. Wielki pokój dziecinny, który zajmowałam sama, mieścił się na najwyższym piętrze zamku, pod wysokim dębowym stropem. Mogłam mieć wówczas nie więcej niż sześć lat. Pewnej nocy obudziłam się, a rozglądnąwszy wokół, nie dostrzegłam dziewczyny służącej. Nie było również niani. Uświadomiłam sobie, że jestem sama. Nie przestraszyłam się. Należałam bowiem do tych szczęśliwych dzieci, którym rozmyślnie oszczędza się opowieści o duchach, bajek i tego wszystkiego, co sprawia, że gdy nagle zaskrzypią drzwi, czy gasnąca świeca zamigoce, rzucając cień baldachimu łoża na ścianę, tuż przy twarzy, natychmiast chowamy głowę pod kołdrę. Byłam zła i obrażona, widząc, że tak mnie zaniedbano, i zaczęłam pochlipywać, by za chwilę wybuchnąć głośnym płaczem. Nagle, ku swemu zdumieniu, tuż przy sobie ujrzałam spoglądającą ku mnie poważną, lecz piękną twarz. Przy mym posłaniu klęczała młoda kobieta z dłońmi ukrytymi pod kołdrą. Patrzyłam na nią z uczuciem miłego zaskoczenia i przestałam popłakiwać. Dama pogłaskała mię, po czym ułożyła się obok na łożu i uśmiechając się, przyciągnęła mnie ku sobie. Natychmiast ogarnęło mnie błogie ukojenie i ponownie zapadłam w sen. Obudziło mnie uczucie, jak gdyby w pierś wbijały mi się dwie igły. Krzyknęłam głośno. Dama zerwała się i z utkwionym we mnie wzrokiem osunęła się na podłogę. Jak mi się wydawało, skryła pod łożem.
Teraz dopiero ogarnęło mnie przerażenie. Zacząłem krzyczeć z całych sił. Dziewczyna służąca, niania, ochmistrzyni, wszystkie naraz wbiegły do pokoju. Usłyszawszy moją opowieść, starały się ją zbagatelizować, uspokajając mnie zarazem, jak tylko mogły. Jednakowoż, choć byłam jeszcze dzieckiem, dostrzegłam malujący się na ich pobladłych twarzach głęboki niepokój, którego nie potrafiły ukryć. Widziałam, jak zaglądają pod łoże i stoły, przeszukują cały pokój, otwierają szafy, a ochmistrzyni szepnęła do niani. Dotknij tego zagłębienia na posłaniu. Ktoś tu leżał jak amen w pacierzu. To miejsce jest jeszcze ciepłe. Pamiętam, że dziewczyna służąca pieściła mnie, a wszystkie trzy oglądały miejsce na piersi, gdzie, jak im powiedziałam, poczułam ukłucie. Orzekły wszystkie, iż nie mogą dostrzec niczego, co mogłoby potwierdzić prawdziwość mojej opowieści. Achmistrzyni i obie służące, mające na pieczy dziecinny pokój, zostały ze mną przez całą noc. Od owej chwili aż do czternastego roku życia w pokoju dziecinnym każdej nocy czuwała służąca. Po wydarzeniu tym przez długi czas nie mogłam dojść do siebie. Zawezwano doktora. Był to blady, starszy pan. Doskonale pamiętam jego pociągłą, smutną twarz z widocznymi śladami ospy i rudawą perukę. Przez długi czas pojawiał się on co drugi dzień i dawał mi lekarstwo, którego rzecz jasna nie znosiłam. Pierwszego ranka, po ujrzeniu owej zjawy, byłam tak przerażona, że mimo białego dnia ani przez moment nie mogłam znieść samotności. Przyszedł ojciec, stanął przy łożu i wesoło ze mną rozmawiał. Wypytywał też nianię. Pamiętam, jak wesoło się roześmiał, słysząc którąś z jej odpowiedzi. Przypominam sobie, że poklepał mnie po ramieniu i pocałował, mówiąc, żebym się nie bała, że był to tylko sen i że nic złego się nie stało. Nie uspokoiło mnie to jednak. Wiedziałam z całą pewnością, że odwiedziny dziwnej kobiety nie były snem i wciąż przeraźliwie się bałam. Uspokoiły mnie nieco zapewnienia dziewczyny służącej, że to ona weszła do pokoju i położyła się koło mnie, ja zaś w półśnie nie poznałam jej. Ale opowieść ta, choć potwierdzona przez nianię, nie usunęła w pełni mego niepokoju. Pamiętam, że tego samego dnia wraz z nianią i ochmistrzynią wszedł do pokoju dostojny starzec w czarnej sutannie. Porozmawiał krótko z nami, a potem bardzo serdecznie ze mną. Miał łagodną i miłą twarz. Powiedział, że będziemy się modlić. Złożył mi ręce i kazał powtarzać: Boże, usłysz nasze modlitwy przez Chrystusa, Pana naszego.
Wydaje mi się, że tak właśnie brzmiały te słowa. Później bowiem często je powtarzałam. Również niania przez wiele lat kazała mi odmawiać je w czasie pacierza. Do dziś pamiętam zamyśloną, łagodną twarz starca w czarnej sutannie. Stoi w ponurym, wysokim brązowym pokoju wśród ciężkich mebli o kształtach modnych przed trzystu laty, w półcieniu słabo tylko rozświetlonym, skąpym światłem wpadającym przez małą, kolorową szybkę. Potem klęka wraz z trzema kobietami i przez długą, jak mi się wówczas wydawało, chwilę żarliwie odmawia modlitwy donośnym, drżącym głosem. Nie pamiętam niczego, co miało miejsce w moim życiu przed tym wydarzeniem, a także przez pewien czas po nim. Tylko opisane tu sceny stoją mi w pamięci jak żywe. Oderwane obrazy, niczym fantasmagoria w otaczającej je ciemności. Pragnę teraz opowiedzieć coś tak osobliwego, że aby dać wiarę mej relacji, potrzebne będzie wielkie zaufanie do mojej prawdomówności. A jednak opowiadam tu o wydarzeniach nie tylko prawdziwych, lecz takich, których byłam naocznym świadkiem. Pewnego łagodnego letniego wieczoru ojciec poprosił mnie, jak się to czasem zdarzało, bym towarzyszyła mu w przechadzce po owej pięknej leśnej polanie rozciągającej się przed naszym zamkiem. Generał Spielsdorf nie przybędzie do nas tak szybko, jak się spodziewałem, odezwał się po pewnej chwili ojciec. Generał miał nam złożyć parotygodniową wizytę. Spodziewaliśmy się jego przybycia nazajutrz. Miał ze sobą przywieźć swą siostrzenicę i podopieczną pannę Reinfeld. Nie miałam dotąd sposobności jej poznać. Słyszałam jednak, że jest czarująca i wiele sobie obiecywałam po dniach, które spędzić miałam w jej towarzystwie. Odczułam zawód, którego młoda dziewczyna mieszkająca w mieście, przyzwyczajona do licznego towarzystwa, nie zdoła sobie nawet wyobrazić. O wizycie tej bowiem i o nowej znajomości marzyłam od wielu tygodni. A kiedy będzie mógł przyjechać? Zapytałam. Nie wcześniej niż jesienią i sądzę, że nie na dwa miesiące, odparł ojciec. Cieszę się bardzo, kochanie, że nie zdążyłaś poznać panny Reinfeld. Dlaczegoż to? Zapytałam zdumiona. Ponieważ biedactwo nie żyje, odparł. Zupełnie zapomniałem, że nie mówiłem ci o tym, ale nie było cię w pokoju dziś wieczór, gdy otrzymałem list generała. Byłam wstrząśnięta. W poprzednim liście sprzed sześciu czy siedmiu tygodni generał Spielsdorf wspominał, że jego siostrzenica nie czuje się tak, jak mógłby sobie tego życzyć. Nic jednak nie nasuwało najlżejszego podejrzenia o niebezpieczeństwie. Oto list, rzekł ojciec, wręczając mi zapisany arkusz papieru.
Obawiam się, że generał doznał poważnego wstrząsu. List zdaje się być pisany w całkowitej rozterce. Usiedliśmy na prostej ławeczce w cieniu majestatycznych lip. Słońce w całej swej owianej smutkiem wspaniałości zachodziło za horyzont zarysowany linią lasu, a strumień płynący koło domu i pod stropo sklepionym starym mostem, wijący się wśród kęp sędziwych drzew, niemal tuż u naszych stóp iskrzył się, odbijając w swych falach gasnący szkarłat nieba. List generała Spielsdorfa był tak niezwykły, gwałtowny miejscami, tak pełen sprzeczności, że przeczytałam go dwa razy. Drugi raz głośno memu ojcu, ale wciąż nie mogłam go pojąć. Najwyraźniej nieszczęście odebrało autorowi pełnię władz umysłowych. List brzmiał tak. Straciłem me najdroższe dziecko. Kochałem ją wszak jak córkę. W ciągu ostatnich kilku dni jej choroby nie byłem w stanie pisać do pana. Wcześniej nie miałem pojęcia o grożącym jej niebezpieczeństwie. Straciłem ją. Teraz zrozumiałem wszystko, zbyt późno. Odeszła w pokoju, niewinna, ufna w blask wieczystej chwały. Wszystko to sprawił zły duch, który nadużył naszej ślepej gościnności. Myślałem, że przyjmuję do domu niewinność, młodość, czarującą towarzyszkę dla mej utraconej Berty. Wielkie nieba, jakimże byłem głupcem. Dziękuję Bogu, że dziecko me umarło, nie podejrzewając źródła swych cierpień. Odeszła, nie domyślając się nawet przyczyny choroby i przeklętej namiętności rządzącej osobą, która stała się źródłem całej niedoli. Wszystkie dni życia, jakie mi jeszcze pozostały, poświęcę na odszukaniu i zniszczeniu potwora. Powiedziano mi, że mogę mieć nadzieję na osiągnięcie sprawiedliwego i godnego celu. Na razie widzę przed sobą zaledwie nikły promień światła. Przeklinam moje zarozumiałe niedowiarstwo, godne pogardy urojenie wyższości, zaślepienie, upór. Ale to wszystko za późno. W obecnym stanie trudno mi mówić czy pisać. Logicznie. Odchodzę od zmysłów. Gdy tylko przyjdę nieco do siebie, chcę oddać się poszukiwaniom, które mogą doprowadzić mnie aż do Wiednia. Któregoś dnia jesienią, a więc za dwa miesiące albo nawet wcześniej, jeśli dożyję, odwiedzę was, o ile tylko pan pozwoli. Opowiem wówczas to wszystko, czego dziś nie potrafię przelać na papier. Bądź zdrów i módl się za mnie, drogi przyjacielu.
Takimi słowy kończył się ów dziwny list. Choć nigdy nie widziałam Berty Reinfeld, te zaskakujące wiadomości wycisnęły mi łzy z oczu. Byłam wstrząśnięta, a równocześnie głęboko zawiedziona. Słońce zaszło. Gdy oddawałam ojcu list generała, zapadł już zmrok. Wieczór był przejrzysty i łagodny. Wracaliśmy zwolna, zastanawiając się, co też mogą znaczyć porywcze, chaotyczne zdania, które dopiero co odczytywałam. Do biegnącej przed zamkiem drogi mieliśmy nieomal milę. Nim doszliśmy, na niebie rozbłysnął olśniewająco jasny księżyc. Przy zwodzonym moście spotkaliśmy Madame Perrodon i Mademoiselle de la Fontaine, które bez nakryć głowy wyszły rozkoszować się księżycową nocą. Zbliżając się, słyszeliśmy ich ożywione głosy. Na moście podeszliśmy do obu pań i zatrzymaliśmy się, by wraz z nimi podziwiać przepiękną scenerię. Przed nami rozciągała się polana, którą dopiero co opuściliśmy. Wąska droga wiła się na lewo między kępami majestatycznych drzew, by zniknąć w gęstwinie lasu, na prawo zaś wspinała się na malowniczy mostek, przy którym widniały ruiny strzegącej go niegdyś wieży. Za mostkiem wznosiło się stromo zarośnięte drzewami wzgórze z majaczącymi na nim szarymi, pokrytymi bluszczem skałami. Nad równiną i łąkami snuły się niczym dym delikatne mgły, znacząc odległość przejrzystym welonem. Tu i ówdzie można było dojrzeć przebłyskujący w blasku księżyca strumień. Trudno wręcz wyobrazić sobie piękniejszy, łagodniejszy krajobraz. Nowiny, które posłyszałam, nasycały go melancholią. Nic jednak nie było w stanie zburzyć głębokiego spokoju zaklętego piękna i poczucia nierzeczywistości tego obrazu. Ojciec mój, czuły na piękno pejzażu, i ja w milczeniu podziwialiśmy rozciągający się u naszych stóp krajobraz. Obie poczciwe guwernantki, stojące nieco z tyłu, rozwodziły się nad scenerią, a zwłaszcza księżycem. Madame Perrodon, w średnim wieku pulchna i romantyczna, przemawiała górnolotnie, nie szczędząc westchnień. Mademoiselle de la Fontaine, może po ojcu Niemcu, odziedziczyła skłonność do metafizyki i psychologii z przymieszką mistycyzmu. Oznajmiła teraz, że jest rzeczą wiadomą, iż tak intensywny blask księżyca oznacza szczególne ożywienie sił spirytualnych.
Działanie pełni o tak jasnym blasku jest wielorakie, a działuje na sny, mąci zmysły, działa na ludzi nerwowych, ma przedziwny wpływ na życie. Mademoiselle przytoczyła historię swego kuzyna marynarza, który pewnej nocy zasnął na pokładzie statku handlowego z twarzą wystawioną do księżycowego światła. Śniło mu się, że stara kobieta chwyta go paznokciami za policzek. Obudził się z przerażająco wykrzywioną twarzą, która nie odzyskała już nigdy dawnego wyglądu. Taki księżyc jak dzisiaj, ciągnęła dalej mademoiselle, ma silne działanie idylliczne i magnetyczne. Spójrzcie zresztą na siebie. Patrzcie. Widzicie, jak wszystkie okna zamku rozbłyskują i mygoczą srebrnym blaskiem, jak gdyby niewidzialne dłonie zapaliły światło w pokojach na przyjęcie zaklętych gości. Bywają takie stany ducha, gdy nie mamy ochoty na rozmowę. Z przyjemnością jednak odbieramy dobiegające nas strzępy rozmów cudzych. Stałam zapatrzona, a dochodzące mnie odgłosy rozmowy obu pań mile brzmiały mi w uszach. Znów ogarnia mnie przygnębienie, odezwał się mój ojciec, przerywając milczenie cytatem z Szekspira, którego zwykł był głośno czytywać, by pielęgnować naszą angielszczyznę. Zadeklamował. Prawdziwie nie wiem, dlaczegom tak smutny i siebie i was, jak mówicie, nudzę. Ale jak na mnie spadła ta tęsknota, z czego się składa, jak się wywodziła, sam nie wiem dotąd. Zapomniałem, jak dalej. Mam jednak takie uczucie, jakby zawisło nad nami jakieś wielkie nieszczęście. Przypuszczam, że sprawił to ów pełen udręki list biednego generała. Przekład Maciej Kozłowski. Czytał Jacek Brzezowski.